Siemanko ludzie, jestem Black, a to jest pierwsza prezentacja serwera, który jeszcze nie powstał. Tak, to będzie mój serwer. Trochę inaczej wygląda tutaj u mnie, bo ja mam ten tekstur paka BFA trójki. To sobie włączę może na normalny. Powrót do gry. I ten serwer jest już planowany u mnie od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Wam powiem, że nie wiem, jakieś 10 minut temu skończyłem budowę, ale będą dodawane jeszcze inne rzeczy do tego serwera. Tu będzie głównie miasto. I w tym mieście będziecie mogli dostawać domy, będą warpy i takie rzeczy, nie? No. Tu jest zamek, oprowadzę was po nim. Mi się musi trochę bardziej wgrać, wiecie? To w tym czasie ten świat mi musi się bardziej wgrać. Tymczasem oprowadzę was po zamku. Po angielsku jest chyba prawie wszystko. Ale trudno, nie? No, więc tutaj mamy taką salę. Tutaj jest jeszcze wyżej, to taki zegar, taki Big Ben miał być. O. Tu jest dużo takich tych królestw, takich rzeczy. Coś w tym stylu, no. Tu mamy, proszę, tylko wszystkie są puste niestety. Wszystkiego wam nie pokażę, bo sobie sami zobaczycie u siebie. No, na razie tylko ja jestem adminem, ale dojdzie więcej adminów. To na pewno. Tutaj jest taki budyneczek. I o co tutaj będzie kaman? Piszecie warp dom chyba warp dom. Albo warp znajdź i dostaniecie dom. Jeden z takich budyneczków, to znaczy pokój, pokój bardziej. Tam będzie wszystko zaklejmowane, wy będziecie mogli tylko dotykać, to jest muzeum. I będzie tam... I będziecie mogli tam swoje rzeczy różne zostawiać.
Jestem w dinozaurze. Pająk. I tam będziecie, no, mogli rzeczy zostawiać i sobie na następne zbierać. To chyba będzie na tyle. Resztę sobie zobaczycie sami, jak tu wejdziecie. I lajkujcie. Im więcej waszych lajków zobaczę u siebie, tym większe są przy filmiku, sorry, przy filmiku lajków zobaczę. No, tym większe są szanse, że ten serwer powstanie. I załóżmy, że jak będzie, nie wiem, będę trochę wymagający, milion lajków, albo trochę więcej, to serwer powstanie na 100%. A więc mam nadzieję, że ta prezentacja Wam się podobała. Komentujcie, subskrybujcie, nie zapomnijcie dawać mi lajków. Cześć!